Cześć, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj zupełna nowość, a mianowicie palnik marki Parkside z przewodem, model PSPP 5A1. On jest do przecinarek plazmowych z oznaczeniem PPS 40. A to może oznaczać, że będzie pasował do zielonej przecinarki plazmowej starszego typu, która jest u mnie na kanale, oraz do przecinarki plazmowej marki Parkside Performance. Instrukcja obsługi i przewód, który waży około 2 kg. Tutaj mamy zabezpieczenie przed przypadkowym uruchomieniem, również tutaj i dodatkowo niechcąco tutaj nie naciśniemy sobie, dlatego że te zabezpieczenia muszą być, bo po naciśnięciu tego przycisku następuje od razu zajarzenie tutaj płomienia bezstykowo, czyli nie musimy robić zwarcia na materiale. Ten model zielony, który teraz jest dostępny, już jest wyposażony automatycznie w ten przewód z tym palnikiem, ale jeżeli mamy starszy model, wystarczy dokupić za około 130 zł ten palnik i powinien również działać. W komplecie dwie dodatkowe dysze do palnika. Maksymalne ciśnienie 8 bar, maksymalny prąd 40 A, maksymalne zużycie powietrza 140 litrów na minutę. Długość tego przewodu to jest 5 metrów i tak jak już wspominałem, waga około 2 kg. Brak konieczności wstępnego szlifowania, no i niezawodny zapłon. No to wszystko to sprawdzimy, zobaczymy. Model PPS 40B2 to jest ten starszy model. Te nowsze modele już są wyposażane w ten palnik. Tutaj kompresor nam jest potrzebny. Użyjemy również kompresora 50-litrowego marki Parkside. Ten przewód wkręcamy, później tą wtyczkę i teraz ten przejściowy. Tutaj jest ten masowy, co mamy krokodylka do masy.
Przecinarka plazmowa już jest włączona. Zobaczmy, czy się pojawi ten płomień pilotujący. Niestety musi być lepszy kompresor do takiej przecinarki plazmowej. Jeżeli chodzi o prąd, to tutaj nie mam problemu z tym. No ale ten kompresor po prostu jest za mało wydajny. Napiszcie mi, jeśli możecie, czy ten przewód, który tutaj wkładamy, a tutaj do plazmy, czy on tak ma być zagięty. On jest tak zagięty. Sprawdźmy teraz, czy ten palnik nowy typ będzie dobrze pracował z tą przecinarką plazmową marki Parkside Performance. W zielonej mam jakiś problem, ale to raczej nie przecinarka plazmowa, tylko wydaje mi się, że chyba zasilanie. Albo po prostu ten kompresor 50-litrowy jest za słaby. Połączenia tutaj są takie same, identyczne jak przy przecinarce plazmowej zielonej. Tutaj wpinamy przewód masowy. Ten przewód masowy nie jest w zestawie z tym palnikiem. I użyjemy kompresora, który jest tutaj wbudowany w tą przecinarkę plazmową. No to uruchamiamy palnik.
Znać, że ta przecinarka sobie znakomicie radzi. Teraz taki element lakierowany 8 mm. No i nie ma potrzeby szlifowania materiału. Sami widzicie, wypala to znakomicie. To było ustawienie na 30 A, a teraz dałem na 40 maksymalnie jak jest. Trochę krzywe cięcie, ale to widzicie bez żadnej linijki. Tnie bardzo dobrze. I naprawdę ten płomień jest super. Także obie przecinarki plazmowe działają z tym palnikiem. Z tą Performance działa bardzo dobrze. Z tą zieloną to muszę rozszyfrować, co jest przyczyną, czy kompresor, czy może zasilanie, czy może te obie sytuacje, czyli kompresor i zasilanie powodują takie przerwy przy tym palniku.
Także polecam taki przewód. Nie będziemy mieć problemu z cięciem. W następnym filmie będzie spawarka marki Parkside na drut samoosłonowy. A i jeszcze nie sprawdziłem sobie jednej rzeczy, dlatego tak wychodziło cięcie pod kątem, bo jak widzimy, tutaj ta część jest bardziej wygięta do przodu, a ta jest mniej i po prostu robił się kąt. I taka jest odległość płomienia od materiału przecinanego. Tutaj jest ten kąt.